Witam serdecznie, drodzy bracia i siostry, w 48. odcinku z cyklu Let's Play, czyli Zagrajmy w Grand Theft Auto 3. To jest już drugi odcinek, który obiecałem na dzisiaj. Mam nadzieję, że ukaże się we wtorek, bo jak nie, to chyba będę mieć zarzuty tylko i wyłącznie do siebie. Dobra, nieważne. Co dzisiaj? Dzisiaj pierwsza misja Donalda Love'a. Stoimy przed jego posiadłością, przed znacznikiem umożliwiającym nam misję od niego. Przy literce D, tak jak widzicie tutaj na radarze. Jest godzina 4:39, 40 właściwie w grze, bo w rzeczywistości jest już godzina... Dobra, przyznam się wam, o której nagrywam. Jest 1:44. Dobra. I co dzisiaj? No, to kolejny odcinek, który wam obiecałem. Także jedziemy z koksem. Dzisiejsza misja nosi kryptonim Liberator.
First of all, let me thank you for dealing with that personal matter. People will read something into anything these days. Experience has taught me that a man like you can be very loyal for the right price, but groups of men get greedy. A valued resource, an old Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South Americans in Aspatria. They're trying to extort additional funds from me, but I don't believe in renegotiation. A deal is a deal, so they'll not see a penny from me. Go and rescue my friend. Do whatever it takes.
Znowu się kurwa zaczyna. Dobra, naszym zadaniem jest odbicie jakiegoś przyjaciela Donalda Love'a, ale w tym celu jest on przetrzymywany w jakiejś kryjówce i w tym celu musimy ukraść samochód kartelu, żeby zdobyć. Co ja gadam, żeby dostać się do ich kryjówki. No i gdzieś trzeba pojechać. Akurat fajna muzyczka w tle gra. Ponownie Joey Kitty Conti i jego Dirty Summer. I zasilacz daje o sobie znać. Znowu dzisiaj grzało w zielonej. O, jest krążownik kartelu. O Jezu, ale strzelają do mnie. Fuck. Co to za motyl tutaj? Przepraszam, tu lata jakiś insekt.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Fuck you! Dzisiaj zabijam wszystkich. Spierdalaj! Kurwa! O fuck! Tego wam nie podaruję. Jest, zabiłem go. Ale ich tu jest. I straciłem trochę pancerza. Dupki. Zasrane. Ale przynajmniej trochę uzbrojenia jest. Dobra, teraz trzeba poszukać, gdzie kto jest. Tu się nie otworzy. O, fuck! Co za cham! Zabrał mi dużą ilość życia. Ale przynajmniej odnaleźliśmy przyjaciela. Dobra, wsiadaj. Wsiadaj do krążownika kartelu. Czemu ty idziesz sobie jakby nigdy nic?
Irresistible even to you? Well, no matter. Why all this talking about kissing?
Jedziemy.
I mean, you brought it up. Oh, you say you not want to kiss me.
Ja papier.
I don't
Ale mi życia zabrali. A o pancerzu to już nie wspomnę. What the fuck? No! What the fuck is going on here? What's wrong with them? Dobra, już niedaleko. Won z drogi, taksiarzu. Ale długa cutscenka, Boże, nie mogło być dłuższej. Dobra, drodzy bracia i siostry, jednak się udało, wykonaliśmy misję. No i co wam mogę jeszcze powiedzieć? Dziękuję wam serdecznie za oglądanie 48. misji z cyklu, o którym już nie muszę wspominać. W przyszłym odcinku kolejna misja od Donalda Love'a. No co ja wam mogę jeszcze powiedzieć? Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć. I pamiętajcie, Fight for Metal, Operari Diaboli i Peace Through Power. Trzymajcie się, cześć, hejka.